Siemaneczko mordeczki, ja jestem Kubis kropka p l, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Tym razem mam dla was kolejny start edycji, tym razem na serwerze tryhc kropka net. Grałem tam przez godzinę, biłem drugą topkę. No i co, jak wam się spodobało, zostawcie subskrypcję i łapkę w górę. Życzę wam miłego oglądania. Mamo.
Ja pierdolę.
Dobra, jebać tam, kurwa.
Dobra, ja zakładam kask.
Mi cały czas pisze jakiś hunt, coś tam set, kurwa, jakiś zaraz rozwalę ten serwer.
Zabiłem.
Tu, tu nie ma ochrony?
Ja zakładam kask i jadę z nimi.
Jest...
Zabiłem na pół.
Tak.
A, bo im pluginów nie wystarczyło.
Jack Server za bardzo w szoku był.
Zabiłem.
<laughs> No nie, kurwa, chłop mnie na dwa hity zdjął.
Zabiłem.
Jeszcze fajnie.
A.
O kurwa, chłop. O, nawet dwóch.
Jak się zdechnie, to wywala serwera, czy nie?
Ja nie mogłem.
A, to we...
Nie, nie posiadasz permisji.
Zabiłem. Jaki fart.
Mam fajne klatki.
Jaki ty masz sektor?
Zabiłem. Zabiłem.
Switch spots, never running out of fuel, so fuck a pit stop. I've been ballin' since a youngin', so I take shots. She just wanna fuck me cause she know I get guap. I hit the jackpot.